Może to ciało, nazwijmy to. Więc to, jakie jest pole w danym punkcie, zależy od tego, jakie jest to ciało, a nie od tego, co my tam umieszczamy do badania tego pola. Także widzimy, że wynik końcowy nie zależy od tej masy, która w tym wzorze była. Pozor, pozornie to natężenie było wprost proporcjonalne do tej siły, odwrotnie do masy. No niby to jest prawdą, ale, ale wynik, wynik od tej masy nie zależy, bo, bo licznik był do masy wprost proporcjonalny, do tej masy M małe. No i widzimy, że to natężenie maleje z kwadratem odległości. Tak, ta, taka jest nowa mowa matematyczno-fizyczna, czyli jak w mianowniku jest ta zmienna do kwadratu, to mówimy tak w skrócie, że to natężenie maleje z kwadratem odległości. Czyli jak dwa razy, dwa razy zwiększy się ta odległość tego punktu od centrum pola, to cztery razy zmniejszy się wartość natężenia. No i podobnie robimy z polem elektrycznym. Natężenie to jest siła elektryczna przez ładunek. Wzór na siłę elektryczną, czyli, czy dzielimy tą siłę elektryczną, siłę elektryczną przez, yy, gdzie ta siła jest tu, o, siła elektryczna. No teraz no jeszcze wracam, tak, siła elektryczna przez ten ładunek, który tu umieściliśmy, ładunek Q małe. A napisałem tam Q małe, czy nie napisałem? Nie napisałem Q małe. No to jeszcze Q małe tu weźmy. O, przez Q małe. No i wzór na siłę elektryczną yy, to jest K iloczyn ładunku, będzie to Q duże. No Q duże też nie napisałem. No to widzicie, się spieszy człowiek, to o. Więc ładunek ten to jest Q, jego wartość to jest Q duże, wartość tego ładunku to jest Q małe. Umieszczamy ten ładunek punktowy, ładunek punktowy do badania, aby zbadać to pole elektryczne w tym miejscu. Czyli wzór na siłę to jest K razy iloczyn ładunków przez odległość między ich środkami do kwadratu i dzielimy zgodnie z definicją przez wartość tego ładunku, który tu umieściliśmy, przez Q. Q ulega skróceniu. Widzimy, że znowu pozornie ta natężenie zależało od Q, pozornie, ale ponieważ licznik jest do tego ładunku też wprost proporcjonalny, to zależność od ładunku znika po podzieleniu. I tylko widzimy, że, że wzór końcowy zależy tylko od tego ładunku, który wytwarza to pole, a nie od tego ładunku, który użyliśmy do badania tego pola. I podobnie tu y, wartość natężenia zależała tylko od masy, masy tego ciała, które wytwarza pole, a nie od y, masy cząstki, którą y, umieściliśmy do badania tego y, pola grawitacyjnego. I tu jeszcze w tym w samym punkcie muszę drugi rysunek narysować, bo, ponieważ w przypadku, jak mówiłem, że w przypadku mas mamy, zawsze masa jest wielkością dodatnią, a w przypadku ładunków mamy ładunki dodatnie i ujemne i gdybyśmy rysowali linię, linię pola w, w, centralnego wytworzonego przez ładunek ujemny punktowy, no to umieszczamy tu zawsze ładunek dodatni, tak? Dodatni ładunek byłby przyciągany przez, przez ten ładunek punktowy. No, jeszcze dodajmy tego małe o, Q i Q. Czyli jest przyciągany, czyli natężenie pola elektrycznego jest skierowane zgodnie z siłą elektryczną działającą na dodatni ładunek, więc w kierunku tego ładunku wytwarzającego pole, czyli linie pola, które spełniają ten nasz ten ostatni warunek, to w ogóle ten warunek i definicję to były linie schodzące się w kierunku tego centrum tego pola. Czy tu mamy aż dwa przypadki linii pola, a w przypadku pola grawitacyjnego tylko jeden. Teraz jest pytanie właśnie, żeby dojść do, wyprowadzić wzór na, na to, jak natężenie pola zmienia się wewnątrz planety. No, taki najprostszy przykład będziemy mogli rozpatrzyć jednorodnej planety, czy o tej samej gęstości w każdym miejscu wewnątrz. To musimy wcześniej jeszcze przedyskutować inny problem. I tu punkt piąty, pole grawitacyjne wewnątrz wydrążonej kuli, tak w przypadku pola grawitacyjnego. No a w przypadku pola elektrycznego no, mamy tu pewne problemy, no nie, może, nie będziemy mieli znaczy wydrąż, wydrążonego ładunku, tak? Tylko teraz mamy jakąś powierzchnię kulistą i na powierzch-, powierzchniowo jest naładowana ta powierzchnia ładunkiem jednego znaku równomiernie, załóżmy, że równomiernie. Jeszcze o tym, że dlaczego akurat w pole, ładunek w, w polu elektrycznym rozmieszcza się na powierzchni przewodnika, a taką cechę właśnie ładunek będzie miał, no to dowiemy się dopiero później, już gdy będziemy te specyficzne cechy pola elektrycznego opisywali, ale na razie załóżmy właśnie, że mamy taką kulę, która powierzchniowo jest naładowana równomiernie ładunkiem, dodatnim czy ujemnym. Nie będzie tu w przypadku dodatniego, ale tu nie ma to dużego znaczenia. I na, na zewnątrz, na zewnątrz tego pola, na zewnątrz tego ładunku, no, gdybyśmy umieścili tu jakąś cząstkę dodatnią, to byłaby odpychana, tu, czyli te linie pola byłyby na, na zewnątrz. Na pewno na zewnątrz tego, tej kuli istnieje pole elektryczne o liniach tak skierowanych jak na rysunku. Teraz jest pytanie, co jest wewnątrz. Co jest wewnątrz? Co tak samo tu linie pola, że na zewnątrz, gdybyśmy tu ciało o masie M umieścili, to byłoby przyciągane w kierunku tej skorupy, tak byśmy nazwali to, to ciało, czyli linie pola są skierowane w, w, w kierunku centrum tego pola, ale tylko do, do powierzchni planety. Co, co jest tam niżej, to, to próbujemy teraz się dowiedzieć. No i teraz jest pytanie, jak wyglądałyby, jak, jakie pole elektryczne byłoby wewnątrz teraz tej wydrążonej kuli?
No, gdyby było pole elektryczne, no to można byłoby tam narysować, znaczy to, to wektor natężenia miałby jakiś tam kierunek, zwrot i wartość. Chodzi teraz o kierunek i zwrot. Ja, jaki, jaki kierunek i zwrot mógłby mieć wektor natężenia tu wewnątrz? Znaczy, no gdyby, gdyby w tym miejscu istniało pole elektryczne, to z symetrii wynika, że, że na umieszczony w tym, umieszczone w tym punkcie A ciało punktowe, jakiś punkt materialny, musiałaby działać siła albo w kierunku tej skorupy, albo w kierunku środka. No bo z symetrii wynika, że jeżeli już jakaś siła by działała, to na pewno nie w jakimś takim dowolnym kierunku w bok, no bo dla każdego kierunku w bok istnieje równoważny dla niego kierunek w, w drugą stronę. No, a wektor natężenia ma jeden kierunek i zwrot. To nie może być jakiś przy, nie możemy wybierać sobie z dwóch równoważnych kierunków. To musi być jakiś wyróżniony kierunek. Wektor natężenia wyróżnia w polu elektrycznym pewien szczególny kierunek, więc to na pewno żaden z takich kierunków pod jakimś dziwnym kątem nie jest wyróżniony. Więc albo te linie pola by schodziły się w kierunku środka, albo ze środka by się rozchodziły na zewnątrz. Ale czy tak, czy tak, no to gęstość linii pola byłaby coraz większa, im bliżej jesteśmy środka. Czyli natężenie pola powinno być największe w samym środku, a gdybyśmy umieścili tu w samym środku ciało o masie M, jakieś dowolne ciało, to siły działające na ciało z, z, przeci z przeciwnych części tej skorupy by się równoważyły. Czyli wiemy, że natężenie, czy wypadkowa siła działająca, siła grawitacji działająca na umieszczone w tym samym środku ciało byłaby równa zero. Czyli wiemy, że natężenie pola jest tu równe zero. A założenie, że w tym punkcie siła grawitacji działa w kierunku środka albo w, w przeciwną stronę, w obu przypadkach prowadziłoby do układu linii pola o coraz większej gęstości, jakbyśmy zbliżali się do środka. Czyli byśmy, tak byśmy mieli przedłużenie tych linii pola, tylko jakby one się schodziły do środka albo od, od środka rozchodziły. To w obu przypadkach gęstość linii pola byłaby największa w samym środku, czyli tam powinno być przy takim założeniu, że, że w tym punkcie działa siła grawitacji, czy do, w kierunku skorupy, czy do środka, to w obu przypadkach jedyny układ linii pola, który spełniałby taki warunek, to byłby układ linii pola schodzących się do środka albo rozchodzących się do środka. W obu przypadkach gęstość linii pola byłaby tym większa, im bliżej środka, czy natężenie powinno się zwiększać i w środku powinno być największe. A wiemy, że jest równe tam zero. Czyli założenie, a czy, jakie było założenie? Że w, w tym punkcie A występuje pole elektryczne, prowadziło nas do wniosku, że sprzecznego z, z tym, co wiemy, że jest, że jest pewne. Bo Rozum, proste rozumowanie prowadziło nas do wniosku, że natężenie wtedy tu powinno być największe, a wiemy, że jest równe zero. Więc jeżeli rozumowanie nasze jest, było poprawne, a było poprawne, no to musimy, a doprowadziło nas do nieprawdziwego wniosku, to musimy odrzucić założenie, a założeniem było, że w tym punkcie na umieszczone tu ciało działałaby siła grawitacji, czyli zaprzeczenie tego warunku jest, że nie działa siła grawitacji. Jak nie działa siła grawitacji, to natężenie jest równa, równe zero. A to był dowolny punkt. Nie, nie określiliśmy, jak daleko ten punkt jest od środka tego pola, centrum tego pola, więc w dowolnym punkcie wewnątrz takiej wydeszonej kuli natężenie jest równe zero, ale uwaga jedna, to jest natężenie pola pochodzące od, od tej materii, która jest w tej skorupie. No właśnie. Jeszcze taka, powiem o takiej, określę pewną ważną cechę pola zarówno elektrycznego, jak pola grawitacyjnego, że, że natężenia pola grawitacyjnego to jest wielkość wektorowa, sumujemy wektorowo, czyli jeżeli kilka źródeł, jeśli dane pole, pole grawitacyjne czy pole elektryczne wytwarza kilka źródeł, to natężenie pola w danym punkcie jest sumą wektorową natężeń pochodzących od poszczególnych tych źródeł, czy od ciał, ciała albo ładunków. Tu ciała, tu ładunków. Znaczy nawet tu jeszcze wspomnę właśnie o tym nazewnictwie, że, że mówimy, że ładunki, ładunki oddziałują na siebie, tak naprawdę oddziałują na siebie jakieś tam cząstki posiadające ładunek, ale my będziemy często skracać tę wypowiedź, będziemy mówili, że siła działa na ładunki albo ładunki oddziałują na siebie po to, żeby to, ten przekaz był krótszy. No bo tak musielibyśmy ciągle mówić, że, że oddziałują na siebie cząstki o, o ładunku takim czy innym, tak? Więc tego skrótu myślowego będziemy czas, czasami używać. Dość często będziemy używać. Czyli i teraz wracam jeszcze do, do tej definicji, że, że natężenie pola wewnątrz jest tu, byłoby równe zero, gdyby tylko istniała ta skorupa na całym świecie. Natomiast gdyby, gdyby jeszcze oprócz tej skorupy było, było jeszcze inne ciało gdzieś tu w okolicy czy na zewnątrz, to to ciało wytwarzałoby w, w tym punkcie jakieś tam pole, pole grawitacyjne. Także i natęż, bo natężenie pola teraz w tej przestrzeni byłoby sumą wektorową natężeń pochodzących od te, tej skorupy i, i to właśnie to natężenie pochodzące od tej skorupy tu w całej tej wewnętrznej części jest równe zero. Ale gdyby istniało jakieś ciało na zewnątrz, to tu wytwarzałoby pole, pole grawitacyjne. Co to znaczy, że gdyby kogoś, gdyby tylko taka planeta istniała na całym świecie, gdyby kogoś umieścić w punkcie A i zostawić, to on by tu po prostu zawisł i, i, i koniec. Ani by nie spadał, ani by się nie przemieszczał, by może jakby rzucił jakiś przedmiot w jedną stronę, to zgodnie z zasadą zachowania pędu, to by sam by zaczął się poruszać w, w drugą stronę, ale, ale gdyby nic nie zrobił, to by w tym punkcie tak zawisł, tak? No i teraz podobnie tu Tak powierzchniowo równomiernie naładowana jest taka kula, na zewnątrz wytwarza ona pole elektryczne, a wewnątrz z tego samego powodu co tu, gdyby tylko ta, te, taki ładunek wytwarzał pole elektryczne, to wewnątrz natężenie byłoby równe zero w każdym punkcie wewnątrz, nie tylko w samym środku. I tak samo rozumienie jest takie samo, że, że są, jakie są możliwości, że jeżeli w tym punkcie A na umieszczony tu ładunek dodatni, działaby siła albo w jedną stronę, albo w drugą stronę, czy albo w kierunku te, tego powierzchni, albo w kierunku tego centrum pola, albo nie działaby żadna siła. Są te trzy możliwości. I te dwie pierwsze prowadzą nas do układu linii pola o coraz większej gęstości, jak zbliżamy się do centrum pola, czyli natężenie w samym środku powinno być największe, a wiemy, że jakbyśmy tu umieścili ładunek dodatni w samym środku, to siły działające z przeciwległych stron w tej, tej naszej kuli od tych ładunków by się równoważyły. I, czy suma tych wszystkich sił działających na ten, pochodzących od tych wszystkich ładunków na ładunek umieszczony w samym centrum tego pola byłaby równa zero, czy natężenie w samym środku jest równe zero, a z układu linii pola przy założeniu, że w tym punkcie A działa siła elektryczna, wynikałoby, że natężenie pola tu jest naj, maksymalne. Więc odrzucamy to założenie, że w punkcie A działa siła, bo prowadzi nas do nieprawdziwego wniosku, sprzecznego z tym, co wiemy, że jest pewne. Czyli w, gdyby tylko tak, ładunek istniał ten, który jest tu rozłożony na powierzchni tej kuli, to wewnątrz tej w kuli nie byłoby pola elektrycznego, a na zewnątrz byłoby. No i teraz w przypadku akurat pewną różnicę będziemy mieli. W przypadku pola grawitacyjnego będzie tu jeszcze punkt szósty, a w przypadku pola elektrycznego pominiemy ten punkt. Dopiero później, jak już skończymy tą tabelkę i zaczniemy kolejne lekcje z pola elektrycznego, to dowiemy się, dlaczego akurat ten punkt, punkt szósty nie możemy, nie możemy omawiać przy polu elektrycznym. Więc teraz pytanie jest, jak zmienia się natężenie pola grawitacyjnego, jak, jak wnikamy już do wewnątrz tej planety. Możemy rozpatrzyć tylko najprostszy przypadek, gdy mamy taką kulę albo ciało o jednakowej gęstości w każdym miejscu, to jest rho, czyli załóżmy, czy to jest planeta, czy gwiazda, gdyby, gdyby w każdym miejscu miała taką samą gęstość, to wtedy możemy ten problem matematycznie dość łatwo rozwiązać. No i teraz co my zrobimy? No skorzystamy z faktu, o którym już mówiłem, że pole, grawita- pole grawitacyjne, natężenie pola grawitacyjnego w danym punkcie, na przykład w punkcie A, odległym o R małe od centrum tego pola, wewnątrz tej planety o, o jednakowej gęstości, czego ciała o jednakowej gęstości w każdym miejscu, że jest sumą natężeń pochodzących od poszczególnych źródeł. To my zrobimy taką no, sprytną, sprytne założenie, że przedstawimy tą jedną kulę jako dwa ciała. Kulę o promieniu R małe, to jest ta część C, tak ją nazwiemy, i tą skorupę, która jest na zewnątrz tego punktu A, czyli tą skorupę, którą oznaczyłem jako B. No to z, z faktu, z punktu poprzedniego wiemy, że gdyby tylko istniała taka skorupa, to w punkcie A, to tak byśmy byli w tym miejscu, natężenie pola byłoby równe zero. Czyli, czyli ta skorupa w punkcie A nie daje żadnego wkładu w pole elektryczne, w pole grawitacyjne w punkcie A. W takim razie w, w tym punkcie A pole, natężenie pola jest takie, jakie byłoby, gdyby tylko istniała ta część C. Inaczej mówiąc, znaczy musimy obliczyć natężenie pola grawitacyjnego w ten sposób, jak tu liczyliśmy, tak byśmy obliczyli natężenie pola grawitacyjnego tu na powierzchni planety.